Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Od zawsze powtarzam, że dobro wraca. Jeżeli uczynimy coś dobrego, to to na pewno do nas wróci. Ale wracają do nas też rzeczy niezbyt dobre. Czyli tak właściwie to nie tylko dobro wraca, ale karma również wraca. Ponieważ świat jest lustrem. Co wysyłamy w świat, jaką energię, to ona na pewno się odbije i na pewno w nas w jakiś sposób uderzy. W związku z tym mam pewną historię. Pewnego razu pod lasem mieszkała sobie rodzina. Babcia, córka i wnuczek. Babcia stawała się coraz bardziej stara i coraz bardziej niedołężna. Zdarzało się, że wypadało jej różne rzeczy z rąk, że stłukła filiżankę, że zbiła talerz, że rozlała jakiś posiłek. Córka bardzo się złościła i wyzywała swoją mamę, że jak może być taką niezdarą. W końcu wysłała syna po to, żeby kupił drewniany talerz, ponieważ mówi, już nie mogę patrzeć na to, co ta kobieta robi. Niech dostanie drewniany talerz, to może wtedy nie potłucze. Wnuczek bardzo bił się z myślami, ponieważ wiedział, że to upokorzy babcię. No ale matka na nim wymogła i poszedł do sklepu i kiedy wrócił, przyniósł dwa drewniane talerze. I matka zaczęła go wyzywać. No słuchaj, jak mogłaś? Kazałam ci przecież kupić jeden. Po co kupiłeś ten drugi? A on mówi, po to, że ten drugi będzie dla ciebie, jak ty będziesz stara. Myślę, że ta historia nas może dużo nauczyć, bo karma wraca. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.